Estoński CIT to alternatywny sposób opodatkowania osób prawnych. Tak jak na zwykłych zasadach rozliczenia CIT-u, podatek płaci się co miesiąc, co kwartał czy co rok, najpierw zaliczki, a później podatek rozliczany rocznie od dochodu osiągniętego w tym przedziale czasowym. Tak estoński CIT jest całkowitym odejściem od tej zasady, ponieważ podatku nie płaci się cyklicznie, tylko płaci się go tylko wtedy, kiedy biznes jest na to gotowy, kiedy przedsiębiorca sam zadecyduje o wypłaceniu sobie ze spółki zysku. Czyli nie jest to podatek dochodowy, tylko podatek od dystrybucji zysku. Jaki jest tego efekt? Efekt jest taki, że środki dłużej pozostają w firmie. Przedsiębiorca może je wykorzystać do inwestowania, do zwiększenia skali prowadzonej przez siebie działalności, do zatrudnienia pracowników, a może też po prostu zostawić je w kasie firmy, na przykład zbierając środki na wkład własny do jakiejś dużej inwestycji, albo po prostu może tworzyć sobie finansowe poduszki bezpieczeństwa na jakiś trudniejszy okres, na przykład na okres lockdownu, ewentualnie okres zmniejszenia obrotów, na przykład w sytuacji, jeśli jego działalność ma charakter sezonowy. W zeszłym roku estoński CIT był rozwiązaniem dostępnym tylko dla spółek z ograniczoną odpowiedzialnością i spółek akcyjnych. W tym roku ten katalog podmiotów, które będą mogły wejść w system estoński, znacznie się zwiększy, bo będą to też proste spółki akcyjne, spółki komandytowe i spółki komandytowo-akcyjne. W zeszłym roku funkcjonował limit przychodowy. Nie mogły z tego systemu korzystać spółki, które osiągały przychody wyższe niż 100 milionów złotych rocznie. Teraz żadnego limitu nie będzie. I co ważne, w tym roku korzystanie z estońskiego CIT-u oznaczało, że przedsiębiorca musiał się zobowiązać, że tą oszczędność na podatku przeznaczy na reinwestycje. Od przyszłego roku żadnego takiego obowiązku nie będzie. Wynika to z faktu, że wciąż jesteśmy w sytuacji covidowej i wiemy, że tworzenie wieloletnich planów inwestycyjnych po stronie firm wtedy, gdy ta sytuacja epidemiczna i też sytuacja gospodarcza, koniunkturalna jest trudna do przewidzenia, jest całkowicie nierealna. Dlatego od przyszłego roku nie będzie to ulga proinwestycyjna zachęcająca do inwestycji, ale będzie to praktycznie powszechnie dostępny dla spółek uproszczony sposób rozliczenia podatku. Czyli od przyszłego roku nawet takie połączenie rozwiązań, czyli założenie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością i wejście od razu w system estoński będzie dla firm bardzo korzystną opcją, która pozwoli im na to, żeby nie zostać dodatkowo obciążonym zmianami dotyczącymi składki zdrowotnej.